Cześć, witajcie, z tej strony ja. Dzisiaj gram w Minecrafta w Bed Wars, ja Patryk. Zostawcie suba i like na początku. Dzisiaj gramy mega w Bed Wars zwykłe. Nie zmieniamy nick z tekstur paka, macie tak. Mój Discord i IP serwera będzie w opisie. Ej, to nie polecam tylko tekstur paka, bo to są dużo mieczy i tak dalej. Ja sobie na kolorowym gram. Na luziku. Przepraszam, że drugi raz będę mówił, zostawcie suba. Bo muszę klawiaturę przesunąć, bo to jest dużo. Dla mnie ten tekstur pack jest fajny. Taki kolorowy jest. Ciekaw fajna wełna, to się łatwo wygra. I mieczyki są spoko. Co? Myślałem, że idzie. Dobra, myślałem, że lecą tak na dół. Będzie tak zdziwił. To ja bym już na... Cały czas, bo mam Minecraft, nie, premium. Nie no, to przegram. Nie no. Przecież jestem najlepszy. Jezus. Klawiatura mi się psuje już. Nie lubię mnie. Ale dlaczego drabinki kupiłam? Bo dla mnie drabinki są najłatwiejsze. Nie. Co ja zrobiłem? No po co ja zrobiłem? Po co to zrobiłem? Po co? Ej, kto się bije do końca? To chłop jest debilem. Ale nie, no już na początek. Początek nie mam łóżka. Zobaczcie sobie. Ja sobie idę. Nie mam już łóżka. No zaraz zginę. Ale fajne diamenty są. Nie, no to jest najlepszy tekstur pack na świecie. Ja nic. Jezus, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dzisiaj tak krótki chyba. No krótki odcinek, 13 minut. Zombie mapa. Ale wygląda ładnie. Ja chyba już tam takim teksturpaku już będę grał.
Ale co ja robię? Przecież mam arenkę do wygrania albo przegrania. Bluet 1. Nagrywam edycję. Ej, fajny ma ten pack. Czujnik fajny. O kurn. Dobra, jeszcze mam myszkę, to git. Siema! Mam refila, debilu. No. Zbrojkę. Nie kupiłem zbrojki. O nie, no proszę naprawić. Dzięki. Jest. Nie no, jestem zły. Praktycznie. Co? Dobra, nieważne. On... Ale to cofa. Nie, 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 no nie. No kurde. No kurde. Nie no, bo zaraz zrobię cięcie i kurde, koniec będzie. No, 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 no kurde. No, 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 no. Najgorsza mapa się trafiła. No za jakieś mocne 5000 łapek będę robił ten nowy odcinek, ale bez klawiatury tam. Z jakimś padziem. Zostawcie suba i lajka. Jak lubicie Asasynka albo kogoś, zostawcie suba i lajka. Właśnie, co chciałam powiedzieć. Robię. No, nieźle. Jestem mały sarenka, które skakuje pod samochód. Troszeczkę dziwne. Do Asasynka widziałem. Asasynek fajny. Ej, no czemu mnie cofa? Mój internet. No.
Ej, zaraz przyjdę do sąsiadka z klatką. Jezus, patrzę przez okno, co ja robię. Taka debilka. To ktoś jest? Kto to jest? To czerwony. Zielony. Zaraz pewnie rozwalę stół i cały pęknie. Naprawdę rozwalę stół. Nie no, trzeba zawsze tego sąsiada wyeliminować. To jest jakiś debil. A jak się nazywa debil w okularach? Mądrala. Ja po co ja to skakuję? Jak muszę. Chodź tu. Nie, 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 no kurde. Ja to nigdy nie wygram. Zaraz się kończy odcinek. No. Kto to był? Tylko powinny naprawić ten tekstur packu coś. No, no nie, no nie, no nie. Nie umiem bić. Ja pierniczę, zaraz mnie szlak trafi, zaraz przywalę w ryj sobie. No nie no. Tak się dzieje, jak chcesz mi wszystko zarąbać. Ale perch. A no, chłop teraz nie ma szans. Uzbrojony jak na jakąś wojnę. No nie! Zielony ty dzbanie je. Dobra.
Dobra, przynajmniej go zabiłem. To jest koniec odcinka. Do widzenia. Pa, pa. Zostawcie suba i lajka.